To myśmy w kaserni mieszkali i w tej kaserni, no to tam było masa Polaków, nie? Polaków, Ukraińców, nie? I tego, i rządził Fortuna, taki Volksdeutsch i tego, i dacką taką tłukł rano, Polaki w buraki. <laughs> To lasko tłukł i tego, i kobiety takie ciężarne, nieciężarne to bił, potem te dzieci umierali, nie? Kobiety poroniały i tego, nie? To bardzo dużo ojciec robił trumienki i tego, nie? Ja jeszcze tam z ojcem w warsztacie, jak tego, to ojciec robił trumienkę, to ten Fortuna jeszcze przychodził, krzyczał, że strumienkę ma skrzynkę zbić i tego, nie? I tego, takie było, no. W Krzymowie to tam był ten barak taki nieduży i tego, i tam było ze 30 ruskich może 20, może 30, nie? I tego, i tam rozmaici te ruskie byli, młodsi i starsi takie, nie? I tego, i tam pilnował ich też taki dziadek po prostu, nie? <laughs> Także te ruskie pilnowali tego dziadka, a nie on ich. <laughs> Tak wyglądało sytuacja. My też chodzili do tych ruskich tam, bo te ruskie po robocie rozmaite zabawki robili i myśmy handel z nimi robili, nie? Tam 2, 3 papierosy, tam kawałek chleba się wzięło z domu, nie? I do ruskich się chodziło do tych i tam taki wymienny handel był. Oni takie fajne te zabawki robili.